Zapłaciliśmy za to wszystko prawie 1000 zł. Tu leży 1000 zł. W ogóle jest bezczeszczenie klientowego auta. No bo przecież kurna, człowieku kutasa żeś narysował na oponie. No.
Napisz.
O, zawiesiłem się i teraz tak. Bartorzu, dzisiaj, cześć nosaczyska, dzisiaj będą typowe problemy.
Typowych Januszy.
No, ludzi przeciętnych, nie? Żona gdzieś zajebala i coś puka. A czy żona mówiła, że coś puka? A co puka? Zaraz się dowiemy. O.
Suszarkę sprawdź.
Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Cześć sąsiad. Jak tam żyjesz?
Cześć,
Na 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 na. To jest transparent, żeby uważać, jak się przechodzi tędy, bo czasami jest taka sytuacja, że rzuca gównem po prostu. Wjeżdżamy. Trzeba uważać na sąsiada, bo można dostać po prostu. Dostać kałem w twarz. Mnie próbował wysmarować przez kilka ostatnich lat, smarując na mnie różne rzeczy do różnych takich przedsiębiorstw typu PIP, Urząd Skarbowy, takie inne rzeczy. Ale nosacz żyje. Nie dał się zabić, nie dał się zgnieść i nie dostał mandatu. Dziwne. Nosacz jest poczciwy. Nosacz ma nawet wszystkie papiery sprawne. Dziwne, co? O, co to jest, ty? Co to jest? Ty! Kurwa! Bo weź podnieś maskę, lornetkę mam.
Tak.
No, tak daję radę, no dawaj.
Czekaj, nie wiem, czy podnosi maskę.
Podnieś maskę, lornetka. Kurna.
Ty, kurwa. Czekaj, gdzie to jest? Gdzie to jest? O, jest, patrz.
Dawaj, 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 dawaj. Patrz, patrz. O kurna, patrz co znalazłem. Oho.
Dziecięcy.
O ja pierożki. Mogę sobie ją w dupę wsadzić.
Po co?
Nie, w sumie nie. Co, byłby cieńszy kał. I może się kibel nie zapychał. O, byłby cieńszy kał, może by się kibel nie zapychał. <laughs> Ty, jakby zakładać maseczki na dupę, żeby koronawirus nie dostał się przez odbyt.
To nie będzie ten.
Bo to, kurna, to niektórym może grozić nawet. Zgłoszona usterka. Coś puka!
Coś puka, żona mówiła, że coś puka. Ale co może pukać?
Oprócz dzięcioła.
Co może pukać? Ojojoj! Się wydech skrzywił. Ojojoj, puka, puka. No co puka?
Spójrz na mocowania.
Aha. No wiem, co może pukać? O Jezus Maria, co tu się wydarzyło?
Dobrze puszka DPF.
Żona jechała i zajebala. Po prostu, nie? Zdarza się. Ja nie wiem, tylko kobiety tak potrafią, serio. <laughs> Zrobiłeś tak kiedyś?
Tak nie. W ogóle nigdy mi się nic z wydechem nie wydarzyło. No ale słuchaj, tam jest...
To musiało być uderzenie podczas... Czekaj, ale skoro to poszło tu, to wsteczny, to na wstecznym musiało być.
Nie, już powiedziane. Pani powiedziała, że mają taki wyjazd z domu, że wystaje od bramy jakieś mocowanie.
No.
I to się czasem trafi i się zaczepiło.
Aha. Czyli wycofała i...
A nie było przez chwilę słychać, dopiero było słychać, jak już wbiło się z DPF-em, wiesz, silnik.
Aha, no tak, w cylindry. Zawory dostały strzała od DPF-u. No to teraz tak.
A to takie, to jest taki gównolit, te elementy zamienne.
To teraz tak, no dobra, z racji tego, że to jest cytrynen i ludzi, którzy jeżdżą cytrynem, stać ich. No bo to tak, cytryneny, citroeny i Renault, czyli w ogóle auta francuskie, czyli choinka, pizda i królew, są stworzone dla ludzi, którzy są bogaci, którzy szanują komfort, lubią komfort, stawiają na komfort i mają pieniądze w portfelu, ponieważ przegląd w takim aucie kosztuje normalnie ze dwa razy drożej niż w takim jakimś innym przeciętnym Januszowozie typu Volkswagen Passat, nie?
Cytryniany. I królew.
Mało tego, niektóre rzeczy w tych autach są zrobione w taki sposób, żebyś się tylko zdenerwował. Przykładem jest na przykład ściągnij sobie sprzęgło w tym aucie. No to wszystkie śruby są normalnie do skrzyni, ale jedna jest akurat na przestrzał w ten sposób, że jak DPF-a nie ściągniesz, to jej nie wykręcisz, bo wszystkie są od tej strony, a jedna jest akurat od tej, tak, żeby cię po prostu zdenerwowała, nie?
To te majty. Dobra, jest okej. Jest okej. Zajebiście.
I teraz tak, mamy typowy taki przypadek usterki związanej z wyjeżdżaniem z garażu, nie? No to teraz tak, ja stawiam na to, że no to tak, to pewnie kosztuje z 500 zł, bo to się pogięło aż tam dalej głęboko, a to pewnie po 200 kosztują te mocowania, nie?
Które? Które pokaż? Ta, ale ta rura zostaje, Kamil.
Ta rura zostaje?
O, zobacz. Do tego podłączymy tą rurę niepogiętą, a ta rura została tam zmiażdżona, zgnieciona.
Oj. Tada! To... Czekaj, tak kurna...
Tak daje radę.
Dobra, to teraz tak, żeby było jasne.
To jest.
Zapłacili my za to wszystko.
Ale elementy prosto z... Elementy Creed.
Zapłacili my za to wszystko prawie 1000 zł. Tu leży 1000 zł.
Nie ma tego nigdzie indziej. W żadnych zamiennikach.
Dałem i później mówię, chłopcy, jeszcze wiele lat.
Pewnie. No.
Trzeba mieć w sercu, a nie
<laughs> Na razie, no.
A ja?
Trzymaj.
Czy jak ten, jak ja spoilerem jechałem, to przy jakiś gościu M-ką, M3, wiesz, nową.
No. Dobrze, dobrze. Porsche też.
Gdzieś tam próbował nas dogonić, nie? Znaczy mnie, no. I akurat jak zakręciłem na rondo sobie na tym, na lotnisku, no to ja lecę bokiem, lecę bokiem i go dogoniłem po prostu, kurna, tam na tym rondzie. Uciekłem mu w prawo, on się zgubił. Ale wiesz...
Ile to razy?
I sraczka, nie? Nosacz uciekł MC z silnikiem 2,5 M52. 170-konnym do ponad 400-konnej bestii. No rzeczywiście, nie? O, no co ty? Dawaj.
Uszkodziłeś!
Dobra, podpiszemy się tu. Nosacz.
No i zobaczysz, będzie komentarz, żeś kurna uszkodził, zniszczył.
A, ty, ostatnio było coś takiego. Pamiętasz co ten, co?
Podnośnik uderzył w oponę.
A, zrobiliśmy podnośnikiem. Podnośnik uderzył w oponę. A, nie pokażę, bo kurna, bo nawet nie pokażę, ale ta guma uderzyła w oponę. Wielkie halo się stało. Co to są w ogóle żenada? Uszkadzanie ludziom samochodów. Kurwa, nie macie większych problemów?
Niepohamowanie.
Naprawdę, to jest... Znaczy nie macie. No ja wiem, że to naprawdę trzeba być zdolnym, żeby znaleźć takie coś.
Nikt jeszcze...
O, żeby znaleźć taki problem jak to, że guma uderza o gumę, a podnośnik wydaje dźwięk. No nie no, felgi krzywimy. Pogiąłeś, da radę pogiąć felgę człowieku takim czymś, nie?
Mamy kamery, nikt jeszcze nigdy...
Dlatego dzisiaj, o teraz patrzcie, o. Kamil. Tutaj, Kamil tu był, Kamil. I o, jeszcze narysuję coś takiego. O, i to już w ogóle jest bezczeszczenie klientowego auta. No bo przecież kurna, człowieku kutasa żeś narysował na oponie. No.
Napisz jeszcze ten, tanie noclegi.
O. Dupa. Napiszę dupa, o.
Obok jeszcze taniej.
I teraz to już jest w ogóle hańba dla samochodu i milion negatywnych komentarzy. Poproszę, nie? Na ten temat, nie? Pokontemplujmy na ten temat. Przecież to jest kluczowy gwóźdź programu. Rysować po wewnętrznej części opony długopisem. Zniszczysz oponę. Teraz będziesz musiał to ścierać, nie? Rzeczywiście. O, wow. A tu leży 1000 zł. Potknąłem się właśnie o 1000 zł, nie?
Tam jest długopis?
A, gdzie jest długopis?
Pochowałeś? Nie.
Tu jest.
Dobrze.
Kurna, coś miałem powiedzieć.
Czekaj, bo to po to, żebyśmy sprawdzili wady usterki.
Coś... A! Wracając jeszcze do tego podnośnika, nie? Tam tej gumy walniętej, to spójrzcie. Niektórzy są na tyle spostrzegawczy, że się przyczepią do takiej rzeczy, chociażby właśnie jak o, kurna, no potykam się o 1000 zł, chociażby nawet jak rysowanie po oponie. Ale czy ktoś się zorientował w tym filmie, że nagranie z tego miejsca tu, w momencie kiedy wyjeżdżał sobie samochód tu i przeparkowywał się tu, to jest miesiąc różnicy. Zwróćcie uwagę, ale chyba nikt na to nie zwrócił uwagi.
Że jak samochód stoi tu, to jest lato, po czym jak wjeżdża tu, chcemy go podnieść, jest deszczowo, mamy kaptury, w ogóle inne samochody stoją, inna rzeczywistość, po czym znowu jest, zaczynamy go podnosić przed podnoszeniem i znowu jest lato, nie? Ale nikt się w tym momencie nie szczaił. Nikt! Po prostu się nikt nie szczaił. Ale ludzie niestety szczają się na to, że guma wali o gumę, nie? Brawo. O, to brawo. Ładna mi wyższość rasowa.
To brawo! Ładna mi wyższość rasowa!
No dobra, wracając do tego, co tutaj się wydarzyło. To co, wymieniamy to paździstwo. A, i będziemy... Czekaj, musimy wyprostować ten tłumik w takim razie, tak?
Spoko.
Ale to jest jednym ciałem.
To będzie proste. To jedno ciało tu się spina na tą, no zobacz.
Ale to będziemy...
Włącz.
O kurna, trzeba będzie to prostować. Fuj.
No słuchaj. Reszta wydechu to już jest bardzo daleki kawałek, ale nie jest dziurawy, to go zrobimy.
Jednym ciałem.
My to rozetniemy i zespawamy jeszcze raz.
No tak, dobra, działamy. Dzień dobry, chciałem wymienić wydech. Takie rzeczy tylko w Citroenie, człowieku. No.
Niby nic prostszego, a kurde.
Jak to ma kurwa przejść?
Tak się zablokowało. Dariusz.
No to belkę trzeba ściągnąć, żeby ten... wyciągnąć wydech.
Daj spokój. Nie ma mowy. Już wolę to teraz prostować tak jak tam jest.
Tanio sprzedam Citroena.
Titanian.
I dlatego ja powiem, ja nie rozumiem ludzi, którzy kupują Citroena, ale rozumiem ich, że nie wiedzą, co kupują.
Dobra, już to zrobię. Daj mi skrzynię.
Bo jest argument kontra argument. Kamil, co kupić? Jakie kupić auto, żeby było dobrze?
Na pewno nie cytrynę. Co kupiłeś?
Mówię, na pewno nie auto francuskie, na pewno nie w dieslu i na pewno nie w automacie. A dlaczego? Bo nie. No dobrze, a co kupić? Mówię, nie wiem, może coś z grupy japońskiej w manualu.
Jak kupisz, to przyjedź i pokaż.
I w benzynie. I wtedy najmniej płacisz, nie? Aj tam, Kamil, nie znasz się.
Mam grzane stołki wszystkie.
Kupiliśmy Citroena 2.0 HDI w automacie.
Mam grzane stołki.
Mówię, no to gratuluję. Mijają 2 miesiące. Wiesz co, Kamil? Tam się zepsuła skrzynia i mechanik powiedział... Ojej. Mechanik powiedział 10 tysięcy. On chyba jest jakiś chory. A ile by to u ciebie kosztowało? Mówię 20. No.
Wiesz, można to pomierzyć dokładnie,
To nie, jednak nie?
są to producenci.
Dobra.
Co, jednak na samochodzie prostujemy?
Już!
Wyprostowałeś?
Po wszystkiemu. Jedziemy. Do góry.
Prostowanie tłumików na samochodzie AutoBachus. Prostowanie tłumików w Citroenach na samochodzie.
Gorzej teraz z tyłu jeszcze, bo żeśmy zgięli.
Bez ściągania.
Teraz trzeba będzie go... O, teraz trzeba go odgiąć.
Wymiana tłumika drożej niż prostowanie. Co?
Teraz trzeba na siłę to odgiąć z powrotem, tak jak się zaparło właśnie w wahaczu, bo inaczej będzie siurek w dół schodził.
Ja pierdzielę, człowieku. O, trochę się pogięło.
Więc teraz stąd. O, całe. To tam celowe.
No.
O.
No, że w ten...
Te plasticzki.
A że chcesz z powrotem wsadzić?
Tak, ale najpierw trzeba wygiąć. O, samochód.
No, o. Dobrze, siłownia, siłownia, dawaj. Czekaj, weź go chyba przekręć w tą stronę. Kurda, czekaj, pozostawię to.
Z tymi samochodami to też nie ma lekko, Boże.
No nie ma, to wynalazki są niektóre.
No.
Ale to tak ludzie jeden.
Dobra, a jak już teraz... Ała. Nie, czekaj, wiesz co? Weź go w dół, w dół. Przegniemy go trochę. O, idzie, dobra. O kurde, ależ mnie palec zabolał, dobra.
No tak.
Dobra.
Chodzi mi o to, że tu się zgięło.
Tam, wiesz, kręci czasami, tak ja
No dobrze, wiem, to się wyprostuje.
Jak?
zmierzyłem, a tutaj była, wiesz, źle ten, ale nie.
Jak zaprzesz to? Ja nie wiem, zobacz.
Zaprę tu kloc.
Pójdziesz do góry, zobacz jak jest.
Postawię tu kloca.
Aha, dobra.
80, 80.
Dobra, to do tyłu proszę jeszcze.
O.
Dobra. Dobra, i tak zostaw, umyję się.
Nie ma.
Nie zabij się, chłopie.
A tam nie ma.
Tak daję nawet.
Dobrze, kamera nic nie widzi.
Nie ma. Jeździłem, kurwa.
A to nie jest timelapse.
Co?
To nie jest timelapse.
Wiem.
Nie, no myślę, że to jest normalnie.
O, i ten wydech pogiął, całe powyłamywało samo. Rury pod silnikiem się pozaginały i już odprostowaliśmy trochę.
I weź to wyciągnij normalnie, jak tu nie jest nic łączone.
Nawet sposobem się kręci, kręci i nie wychodzi.
A, bo to w ogóle nie jest łączone.
No nie jest, to trzeba patrz, to trzeba belkę chyba ściągać teoretycznie. Do wydechu.
Ty, bo on tutaj został zespawany.
No. Ja pierdzielę, jednorazowy.
Jeszcze dorabia, pewnie.
Jednorazowo. Więc, bo widać to, nie, że on został zespawany.
Dlatego to weszli.
No tu.
No tak, no. A później się dziwić, że serwis dużo kosztuje.
Tak mi się wydaje. Tak.
No ale wiesz, taki kupiłem, bo ładny był, tani.
Nie, no po prostu weź go sobie przetnij tutaj i go
No nie, nawet nie ten.
Nie, tam już wiesz, chodziło o to, że tam z przodu dostał, wiesz, straszne wciry.
zespawaj.
I on był, patrz, wykrzywił, tak się wykrzywił, dostał wciry, widzisz?
Aha. O, tutaj go przetnij sobie. Aha.
Ten element, a powinien być taki ładny jak ten.
I ten element żeśmy kupili.
O, daj do porównania.
O.
Aha.
O właśnie.
To dzięki temu złączu elastycznemu DPF nie poszedł.
Tak.
No.
Bo się zgięło na złączu jeszcze.
Ale tutaj nie ma problemu, bo są takie opaski. Jak to przetniesz, to taką opaską sobie ściągniesz, nie na ten.
Gdzie to piszczy tak, ty? Gdzie to piszczy?
No jest tam wbudowany.
A to jest fabryczne?
Nie, to się zamontuje, żeby ci nie kuny nie żarły.
No, ile to?
I krety.
Dobra, gdzie 80, 140. Już.
Już dobrze wiesz.
No tak, jakby taki...
No częstotliwość się zmienia. Non stop.
Słyszycie? No kurna, można dostać kota.
Złapię, złapię. Kociokwiku.
No, ja na miejscu kuny już bym tam nie zażerał nic z wykładziny.
Czułbym taki palec w dupie.
No, taki potrzeb.
Ja był taką kuną.
No, coś tak, tak niewygodnie, tak wpierdzielam sobie ten tapicerkę, nie?
O, nie.
I nagle słyszę, że coś mi tam uwiera.
A pamiętasz, raz tak rozmawialiśmy.
Niewygodnie. I poszedłbym żreć gdzie indziej.
Pamiętasz, jak raz gadaliśmy?
Co?
Że mamy to samo uczucie, jak się komuś krzywdę dzieje? Znaczy, ktoś se, nie wiem, na przykład palucha przekroi, a tak cię zakuje w dupie.
A, no że ta ściska tak w dupie, nie wiem, też tak macie, nie?
<laughs>
Nie wiem, albo jak wam ktoś opowiada na przykład, że a wiesz, kroiłem sobie cebulę, nie? I tak sobie ukroiłem, żeby wam tu pokazać, tu na końcu paznokcia, tak po ukosie, tak weszło jak w masło. I ja w tym momencie czuję prądy odbytnicze. Nie wiem jak wy. Ty też, Bartosz?
Coś takiego.
A, kurde, sobie... Albo jak na przykład ten. Igła pod paznokieć. Od frontu, nie? Załóżmy, że tak masz palucha, a ty mi igłą. I ciach.
Albo w oczko.
Cyk. I cyk. No. O, czekaj, Counter Strike, czekaj, jak to było?
O nie.
O, zawiesiłem się i teraz tak.
No mówię, leżysz.
Gleba! Ależśmy popłynęli. Także ten. Ale nosacz jest odporny na upadki, bardzo lubi upadać. Jakby ktoś nie widział moich upadków, to ja tam ten. Mam taki specjalny filmik, jak się wypierdzielam na nartach. Po jakichś 60 glebach boli mnie tylko nadgarstek. Trzeba po prostu umieć upadać, nie? Nie sztywnieć jak 12-letni kutas na widok cycastej dziołchy, tylko po prostu puścić bezładnie całe ciało i wtedy nic się nie dzieje. No dobra, co my tutaj... A.
Tę gumę trzeba też zdjąć.
Ale to trzeba wyprostować, stary.
No coś trzeba.
No.
Czy troszkę, nie tak strasznie.
Dobra, bierzemy się do roboty.
Black sky, keeping in light. All the time you stay away, cold heat, it's never enough. Cooling down till we're done for. You lie awake, and I can't sleep there. Cry, laugh, no, we couldn't keep that.
Trzyma się?
No, lepiej.
Trzęsie się i nic nie tłucze.
Tu trochę chciało, ale tak nie będzie to trzymać.
No tak, no ale to już wiesz...
To jest kurwa przesada.
Ta rura jest kurna i tak już wyprostowana.
O, czekaj. No na co to jest tak tu? Zobacz, wysoko. Trochę. O, i daj panie. No, mocno bujniesz, tak nie będzie się bujać.
Ty i normalnie oryginał.
No słuchaj, po takim kurwa dzwonie. A, zobacz, co się stało z opaską.
Co się stało z opaską?
Znaczy sprawdź, może przekłamuję mi, może weź światło jak możesz. I tam sobie nagraj, czy ładnie wyszło.
Ale gdzie? To?
No i opaska się nie przesunęła?
Nie.
Nie.
Tak ją przekręciłem.
Nie. Powiedział nie.
O, i tu trzeba obspawać jeszcze.
No tak, do tego nie ruszam.
Liznąć, będzie dobrze.
Mhm.
No, bo tu się... O, i wyprostować. Kombinerkami byśmy to wzięli, wyprostowali, a to ten... Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale daje radę, kurwa.
No dobra, co, spawamy. Co?
No, wyjrzałem przez okno. Patrzę, Stasio robi moje elementy stalowe na wymiar.
No.
I popatrzyłem tak na niego, no dobrze, robi sobie, nie? Kurde, ale zejdę, bo coś czuję, że... Nie wiem, czy dobrze robi, nie?
No.
Czy na pewno się nie pomylił? Schodzę, patrzę, pomylił się. Mówi, o kurwa, pomyliłem się.
Przeczytałeś mu w myślach.
No.
No.
Mówię, akurat w tym momencie, już by spawał, wiesz. A zrobił nie na 30 zewnętrzna rozmiar zewnętrzny 30 cm, tylko tam 30 parę, nie? Już by mi dziurki się nie zgadzały.
Nie zgadzały.
Dziękuję.
Czyli przeczucie się nie myliło.
Przeczucie tak.
Nie bez powodu masz 3 czwórki w rejestracji. Dobra, koniec.
Kawa, ciastko, kawa, ciastko, ciastko, kawa, kawa, ciastko, ciastko, kawa.
Kawa ciastko. Dobra, my zarobieni. 500! Nie, 500. 1500. Bo ja 500 to ja musiałbym dopłacić. Jakby to miało być tylko 500. No nie wiem. Zobaczę.
Nie.
No nie wiem. Zobaczę. Cześć, nosaczyska.